Nie trzeba wybrać się na wakacje nad Bałtyk, aby poczuć powiew świeżego morskiego powietrza. Władze Radzionkowa już po raz kolejny udowodniły wszystkim niedowiarkom, że ich miasto ma więcej wspólnego z morskimi falami, niż mogłoby się wydawać.
Mieliśmy statek M S Radzionków, który przez dziesięciolecia pływał po całych oceanach całego świata, ale również przed wojną w Radzionkowie działały dwa towarzystwa kolonialne i, zagrani-, i, i zagraniczne, tak, tak się nazywało dokładnie, które kultywowały tę tradycję właśnie morską. W związku z tym w ostatnich latach nawiązaliśmy tego, do, tego, do tych wydarzeń historycznych, a z drugiej strony to przede wszystkim lato, piękna pogoda, wakacje, więc myślę, że to jest takie spojrzenie gdzieś na morze, które jest odległe, ale gdzieś tam bliskie naszej tradycji i sercu.
Statek M S Radzionków pływał po wodach całego świata przez dwadzieścia siedem lat. Głównie był wykorzystywany do transportu rud żelaza, które najczęściej przewoził do portów na Bliskim Wschodzie. Tak wspomina ten okręt Jan Wieczorek, członek pierwszej załogi, która dostąpiła zaszczytu pracy na tym statku.
Statek Radzionków był raczej szczęśliwym statkiem, pływał po Morzu Śródziemnym, dobrze się trzymał na wodzie. No, raczej przez załogę był raczej lubiany, bo był uniwersalnym statkiem do, i do załadunku, i miał też miejsca pasażerskie, więc uważam, że był bardzo, z serii statków był bardzo udany.
Radzionków był wodowany dokładnie piętnastego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, a matką chrzestną jednostki, będącą chlubą polskiej marynarki handlowej, była Emilia Bacia.
Się zawsze bałam, że ja coś mogę nie tak zrobić, no. Ale się udało. Ochrzciłam. Szczęśliwy był bardzo. Mam ponoć dobrą, szczęśliwą rękę, także statek był szczęśliwy.
W Radzionkowskim Centrum Kultury Karolinka na pamiątkę tego wydarzenia zorganizowano wystawę pamiątek marynistycznych.
Mam szesnaście tysięcy pocztówek, największy zbiór w Polsce. Ale zbieram najróżniejsze pamiątki też, przede wszystkim z polskich transatlantyków, jak menu, foldery, listy pasażerów, bilety nawet, różnego rodzaju inne pamiątki. To są dość rzadkie rzeczy, ale można je zdobyć.
Podczas wernisażu można było podziwiać pokaźną kolekcję pocztówek marynistycznych, która budzi ogromny podziw w całym naszym kraju.
Bardzo często się zdarza, że jednak publiczność jest zaskoczona tym, jak mocną flotę mieliśmy w okresie międzywojennym, szczególnie jeżeli chodzi o właśnie transatlantyki, bo zaczęliśmy wyrastać na potęgę w tej sferze, no ale niestety wojna przeszkodziła w dalszym rozwoju. Natomiast jeżeli chodzi o marynarkę wojenną, to ja powiem obrazoburczo, że odnoszę takie wrażenie, że ona była w trzydziestym dziewiątym roku nowocześniejsza niż to, co mamy w tej chwili.
Kolejne dni morza można uznać za udane. Szkoda tylko, że na kolejny powiew orzeźwiającej bryzy w Radzionkowie będzie trzeba czekać aż rok.